Popatrzmy na to zdjęcie. Pochodzi ono z początku lutego tego roku. Zostało ono zrobione we Florencji. Otóż na tym zdjęciu jest Chińczyk i ma taką maskę ochronną przed zarażeniem się koronawirusem. Tak, koronawirusem. A przed sobą tablicę z napisem w trzech językach: włoskim, chińskim i angielskim. I otóż co jest napisane? Nie jestem wirusem, jestem istotą ludzką. Wyplęcie uprzedzenia. Otóż tak się składa, że we Włoszech istnieje mniejszość chińska. Tak, mniejszość chińska. Jest ich prawie 400 tysięcy osób i pochodzą głównie z tej prowincji, skąd właśnie wywodzi się ten wirus, koronawirus. I ci Chińczycy często podróżują do swojego kraju pochodzenia i tak też było w tym roku, gdzie wielu z nich pojechało na uroczystości Nowego Roku Chińskiego. No i wracając z powrotem do Włoch, po prostu przywlekli ten wirus, tą okropną chorobę. No i spotkało się to z niechęcią Włochów, niechęcią wobec tych Chińczyków, że przez tych Chińczyków właśnie została przywleczona ta choroba. Oczywiście trudno winić pojedyncze osoby, że one to przyniosły, bo przecież to zrobiły niecelowo, nieświadomie i tak dalej. Ale natomiast można winić władze włoskie, że nie przerwały od razu połączeń lotniczych z Chinami. Poza tym władze włoskie zupełnie zignorowały postulaty, żeby poddać tych Chińczyków kwarantannie. Zresztą to się spotykało z oporem i mniejszości chińskiej we Włoszech, która uważała, że taka kwarantanna to byłby przejaw rasizmu. Tak, rasizmu. I to było naprawdę ewidentne mieszanie biologii, medycyny z jakąś ideologią. Mimo że w tym czasie wielu wirusologów i lekarzy we Włoszech zwracało uwagę, że jednak trzeba coś z tym zrobić. No a już przeszedł samego siebie mer Florencji, który zachęcił wszystkich mieszkańców Florencji, żeby w imię solidarności z Chińczykami po prostu ich fizycznie obejmowali, przytulali w imię solidarności, w imię walki z ksenofobią, uprzedzeniami i rasizmem. A za chwilę krótki klip filmowy pokazujący, jak to niektóre nawiedzone osoby ściskają się serdecznie z tym Chińczykiem i to akurat w tym momencie, kiedy ta zaraza rozwija się we Włoszech, zaraza przywleczona właśnie z Chin.
I to właśnie z tej części Chin, skąd pochodzi większość Chińczyków zamieszkałych we Włoszech. A teraz krótki klip filmowy, jak to niektóre nawiedzone osoby obejmują i całują się z tym Chińczykiem.